Co się stało?
Obmacałam cię.
A, no to pani...
O kurwa, znowu!
Oj, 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 oj!
O nie!
Oj, drapią!
O Jezus, nie!
O Jezu!
Nie!
Drapią te pazurki, drapią!
Nie!
<laughs>
Bot.
Iście się.
Halo?
No, gdzie jesteś?
Co jest?
No.
Nie wiem, siedzę z kimś w aucie.
Gdzie z kimś?
Co jest?
Nie wiem.
Ale porwali cię?
<laughs>
Nie, w sumie kazali mi wsiąść. Powiedział, że nawet mnie nie związuje.
A gdzie jedziecie?
Nie wiem.
Bo jesteś ziomem, kocham cię, kurwa.
Nie.
No jak nie wiesz?
Ej, on jest bardziej damski ode mnie, a ja męska od niego.
Rozłączam się. Co ty nie powiesz?
Nie.
Ale mamy ekipę zajebistą, kurwa, złapmy jeszcze jakiegoś ulonga, proszę cię, jakoś połączenie, jakieś połączenie kurwy z mułem jeszcze jedno. I tak kurwa wesoły autokar, że to chuj, nie?
<laughs>
Malutkiego by się przydało porwać.
Kurwa, idź jakiegoś ulonga, znajdźmy i będzie zajebiście, nie? Jeszcze jakiś gangster by się tu przydał, co będzie marudzić.
Tam
No, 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 taki co
Jest
jest ten
wyzywa.
taki, żeby się pluł, no.
złoty y, i jest ta, jak ona...
No, no, dobra.
No to pa.
Nie, tu nie będzie, kurwa.
Nieważne.
To na apartach, bo tam się zwykle śpieszą, żeby jebać kardilery.
No.
A ciebie już ktoś przeorał? Czy jeszcze nie?
W sensie?
E.
Nie ciebie.
Po co?
A, a mnie?
No.
Ale w jakim sensie?
Może wydupcył.
A, to nie w tym mieście.
Tak?
O Jezu, co tu się dzieje?
No.
Ja pierdolę. Ale jazz, wariatko.
<laughs>
Dobra, już w prawo, nie? Tego.
W czerwonych włosach było ci lepiej.
Ogółem. W lewo teraz, nie? Ogółem.
No ale bo ja teraz odgrywam matkę Los Santosowską.
Co robi?
A bo policjanta jeszcze!
No.
Przecież to by było chłop, człowieku, kombo.
W lewo. Jedź pod komendę, nie?
A ja policjant też by się pluł.
Ci się nie nadają.
Nie nadają się.
Nie nadają się. Patrz, patrz kogo my mamy w aucie, nie strzelaj do niego.
Kurwa, jebana bycie.
Patrz, posłuchaj. Kurwa, wiedźma z tyłu, odezwij się.
Siema.
Patrz teraz do przodu, patrz teraz tego z przodu po prawej, nie?
No.
Dzień dobry, witam.
Odezwij się. <laughs>
Ja go wczoraj, ja go wczoraj spotkałem.
Ha.
No jest kurwa ciekawe, nie?
No.
Wesoły samochodzik.
Znaczy nie, bo...
Teraz, teraz poszukujemy gangstera, który będzie nas, nam mówił, że nas zajebie.
Zajebie was.
Nie, to masz słaby głos.
Nie, ty jesteś chujowy, wypierdalaj.
Gasimy to jak to.
Ła.
Pierdalaj.
Ty...
Kurwa, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Gdzie można jechać? Gdzie można jechać zgarnąć gangstera?
Na mechanika. Na mechanik.
Właśnie, na Z S-a. Dobrze mówisz.
Ja wam mówię, tył car dealera.
Za kasynem. Jest rekrut.
Ła, co to za słupek?
Uuu.
O kurwa, ale fura.
Siema. O!
Siedzisz, kurwa, i co myślisz?
O, ten się nadaje w chuj! Ten się nadaje w chuj!
Tak. Co?
Ten kurwa coś mówi ten, poza autem jestem, w
Ale co ty kurwa,
O,
czerwonej.
Bobiego chcesz porwać?
siema.
Ty jesteś głupi, czosnek?
No nie chcę go porwać, przecież tych też nie porwaliśmy.
Jak... No.
Ej, Bobby!
Co?
Powiedz coś dłużej.
O co ci chodzi?
O co ci chodzi, ty?
On zajebisty by był, patrz teraz, Bobby. Teraz ten, wiedźma pierwsza ty.
<laughs> No siema.
I patrz teraz, ty po prawej, dzieciak.
A dzień dobry, dzień dobry, witam.
No.
Ty, o co tu chodzi?
<laughs>
A co wy, co wy robicie?
Szukamy gangstera, który będzie nam groził, że nas zajebie.
Ja nie wiem, co się dzieje, ale zapraszamy. Jest wesoło.
Kto to mówi?
Ja.
No to jest ziomeczek, kurwa, co siedzi obok mnie po prawo.
No właśnie, dzień dobry. Pan się zawiesił.
Aha, aha, spoko, a co wy będziecie robić?
Do cyrku jedziemy ich sprzedać. I do burdelu.
O nie.
Tą do burdelu na kurwy do Niemiec, do Rajchu, a młodego jeszcze wykształcimy i zrobimy profesorem. Będzie gotował dla nas krak.
O. O kurwa.
Nie, to... To kurwa nieźle, ty.
No.
<laughs>
Potrzebujemy jeszcze matki chrzestnej.
Ja to muszę siano zarobić, ja to nie wiem, czy wielki, czekajcie.
Siadaj, kurwa.
Gdzie mam się, jak to zajęte wszystko?
Do bagażnika, kurwa.
Co ty się pojebał?
Jak tu nie ma bagażnika, kurwa.
To do środka. Chuj, szukamy dalej.
Ja pierdolę, jak ty jeździsz, kurwa, lamusie.
No muszę, ja muszę.
Dawaj, dojazd, dojazd mu, dojazd mu, to jest gangster, to jest gangster.
Nie, bo to nie jest gangster, on by nam odpowiedział.
Jak to nie jest gangster?
To nie jest gangster, gangster by nas wyzywał.
Oj, oj.
A z kim ty rozmawiałeś? Ty, młody?
E, z y, przyjacielem.
Jak ten przyjaciel się nazywa?
E, Alex Park. Jest nowy w mieście.
Ej!
Za karę.
Aj.
O, ten się nadaje, ten się nadaje, ten się nadaje.
Chujem ty. Ja do czego się nadaję?
Kurwa, ty jesteś idealny, nie?
Ja wiem, że jestem idealny.
Kurwa, jedź z nami, błagam.
No.
Na, a naprawicie mi auto?
Czekaj, przekonam cię, stary, przekonam cię.
Ty kurwo ruda.
Patrz teraz. Dzieciak, patrz tego po prawej, nie?
Ziomek, napisz Saganowi, że tu
Poddaj się, będzie zgadłem.
Ja spierdala.
czekam.
Patrz, nie, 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 patrz tego z prawej, nie?
Napisz Saganowi, tu czekam z jego furą.
Tego po prawej z przodu. Dzieciak, odezwij się.
Dzień dobry, witam.
No widzę. Ja
Patrz teraz.
No kurwa, nie mogę
pierdolę.
I patrz teraz, patrz teraz.
przejść.
Ty kurwa, odezwij się.
Psy stary.
No siema.
Co jest kurwa?
Teraz, teraz
Co to jest za
Wesoły
potrzebujemy jeszcze
Transformer w ogóle?
Co tu kurwa
samochodzik.
gangstera.
teraz? I co teraz? I co teraz?
Teraz jeszcze gangstera potrzebujemy.
Czekaj kurwa, auto odstawię, wy będziecie kurwa jeździć.
Będziesz kurwa rodzinę miał, będziesz miał kurwa rodzinę, kumasz to?
Ja pierdolę rodzinę kurwa, ja mam swoje życie, nie, nie jakąś rodzinkę śmieszną.
Dobra, goń go, goń go, kurwa.
Ej!
E, na chuj strzela.
O nie!
Strzela do nas, kurwa, zjeb.
E,
Ty
Zajebałeś młodego
O
jesteś
leżę.
nam, kurwa,
nie,
jebnięty?
no.
młody, trzymaj się.
Rozjebał młodego!
Młodego nam rozjebałeś, no.
Rozjebał młodego!
O!
Ty!
Moje ramię.
Wal mu pizdę, dobrze, kurwa. No ale traf, kurwa, bez ręki jesteś.
Trafił, kurwa, znaczy dostał.
Kurwa.
Goń go, kurwa, goń go.
I rozjebał młodziutkiego.
No właśnie wiem, dawaj, jedź za nim,
Pawie.
Gdzie on spierdolił?
kurwa, z przodu jest. Z przodu jest, jedź prosto, prosto.
Z przodu, no, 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 no. Ale my nie dogonimy go tym gównem.
Dogonimy, on nas przecież na szpital wjechał. Rozjebiemy go.
Nie wjechał na szpital.
Tu wjechał w prawo teraz, tu jest w prawo, widzisz to on?
No, spaty.
No to on, kurwa! W szpitalu, kurwa, ucieka nam z, z ten, może mogę tam najebać.
Mówiłem, kurwa, że dostał.
Czy ktoś mnie zaniesie na szpital?
Ja nie mogę, mogę otworzyć drzwi tyłem rąk.
Oj, oj, o kurwa. Ja myślałem, że pani tutaj normalnie. <laughs> A nie, że panią związali.
Nie. Bo to było moje auto. Dobra, idę tam z buta, zaraz wezmę pomoc.
A, w tą stronę. Okej, okej.
Czemu ze szpitala tak niemiły? Ja chciałem tylko pana medyka.
Strzelałeś, kurwa.
No bo do nas zabiłeś nam dziecko, kurwa.
No bo
<laughs> Zabiłeś tam.
Zajebał nam dziecko, kurwa.
A czy ja mógłbym prosić na szpital?
No weź go, złoty, zanieś na szpital, no.
A, ty, weźmiesz go, weźmiesz go?
O, nie, złoty ty, bo my go chcemy z powrotem.
Będziecie kogoś tu porywać.
No, a weź mnie y, rozkuj przy okazji.
Nie, nie porywamy.
Ty!
No, rozkuj ją.
Halo, wariat.
Kto?
To weź go, weź go.
O, dzięki.
Nie.
Młodego.
No.
Ty nie no, zostawcie mnie, to była zabawa, to były gumowe kulki.
Dobra, o, ty, weź młodego, my zaraz wrócimy.
Dobra, dobra.
No.
No.
To były gumowe kulki.
Jedź, kurwa.
A to ja nie wiem, bo ja się nie znam na takich
Gumowe kulki,
Kurwa.
rzeczach.
rozjebałeś nam młodego, ty kurwa
Zajebałeś nam dziecko.
O Jezus, ja...
debilu.
No przez przypadek. O, widzisz, a ona go kurwa...
Nie, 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 nie.
No co?
Lu...
Dotyka.
Co, co ty
Zabiera mu rzeczy.
Dotyka go, kurwa.
gadasz?
Przepraszam, nie chciałam cię obmacać.
Co się stało?
Obmacałam cię.
A, no to pani...
O kurwa, znowu.
Oj, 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 oj.
O nie!
Oj, drapią!
O Jezus, nie!
O Jezu!
Nie!
Drapią te pazurki, drapią!
Nie!
<laughs>
Przepraszam. Już w porządku?
O, już, już, oho, Jezu. <laughs> Kurwa.
Pomaga medyk czy nie pomaga?
O, pomaga, pomaga. Oj, tak, pomaga, pomaga.
Super, super. Ja pierdolę.
Super jest pani, wie pani?
Pani również.
Ja nie jestem...
Teraz ja...
Co, kurwa?
<laughs> No.
Jestem typem do kurwy nędzy.
Nie, nie, to nie miało obrażać pani płci, przepraszam. To po prostu było tak, jak czasem jestem w McDonaldzie i oni mi mówią smacznego, a ja im mówię, również wam coś.
<laughs> Jak się pani nazywa?
O Jezus.
O, e, Felix.
Alaska, a pan?
Miło mi panią poznać.
Uuu, Felix. Mi również. Wczoraj oglądałam Harry'ego Pottera i tam był taki Feniks.
O, no. Aha. <laughs>
<laughs> To prawie jak pani. Pan.
Kurwa mać. Ja pierdolę.
Boże.
Ja tu mam taki makijaż halloweenowy, zaraz mi się zmyje ze śmiechu.
No, może tak być. No i nas zostawili, a pani auta już nie ma.
Ojej. Spokojnie, wrócą, wrócą.
Mhm.
Słuchaj, krótka piła, kobieta stuwa, dziecko cztery dychy.
Nie, dzięki, dzięki, stary.
Słuchaj, yy, małpo, odezwij się.
Dziękuję, podziękuję.
Witam, dzień dobry.
To jest dziecko, nie? Teraz ona.
Hej, hej.
Hmm? Nie przekonało cię to dalej?
Jesteście pojebani od...
Słuchaj, kurwa, mówię ci, to ja. Diabeł, kurwa, ja mam naturę, jestem wykształconym człowiekiem. Słuchaj, ono pierze, gotuje, ta, tam naturę, nie?
Dobra. A to, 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 to jesteś ty, kurwa, co ci porwali tam chyba.
Ta, ta. Ta, ta, słuchaj, kurwa, yy, on, będziesz go bił, nie? I on będziesz go bił i napierdalał. Yy, wyżyjesz się, kurwa, nie? To nie jest duża cena, kurwa. Co ty na to?
Zastanowię się, stary.
No dobra, chodźcie, małpy. Wyszło, kurwa. O, tak słuchaj, ej, mordo, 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 ej.
Co tam?
Chcesz kupić dziecko? Albo kobietę?
Nie, podziękuję.
Czemu? No ale patrz, chodź, może oglądniesz po prostu. Chodź, zejdźmy na chodnik. Kurwa, małpo.
<laughs> O Jezu.
Pokaż się i pokaż się panu. Ty na górze na auto wskocz. I tańcz.
Czekaj, bo nie widzę, bo ciemno jest.
No, chcesz któryś z nich kupić? No. Chcesz któryś z nich kupić?
Czy ona ma kur... Ja myślałem, że to strapon jest, ja pierdolę.
Nie. To jest strzała.
Podziękuję.
To może być twój piorunek?
Słuchaj, tanio, kurwa. No.
Oj, oj.
Słyszałeś?
Ja pierdolę.
Młody, odezwij się.
A, witam, witam pana.
Które, które byś wola, którego byś wolał, nie?
Pegging mnie nie jara, niestety.
Słuchaj, kurwa, jestem człowiekiem wykształconym, ze mną można robić interesy, ja maturę zdałem, nie?
<laughs> Ja nie wiem, co tu się odwala, ale jest śmiesznie.
Słuchaj, o może pan chciałby kupić dziecko albo kobietę?
Kobietę za ile mogę kupić?
czterysta.
czterysta tysięcy?
Mm, czterdzieści.
czterdzieści tysięcy.
Tak.
A przyjdzie paczką do dwóch dni?
No.
To ja podam adres.
Dobra, tylko przedpłata pierw pięćset dolarów.
Ile?
pięćset.
Pan poda swój numer bankowy.
pięćset dziewięć.
Poczekaj, pan poczeka.
Mhm.